Rund. W narożniku niebieskim Sergiej Werwejko. 121 300 to waga Sergieja Werwejko. A w narożniku czerwonym reprezentant grupy Knockout Promotions przed Państwem Piotr Łącz. Z zawodowym rekordem 10 wygranych, 0 porażek, 7 walk zakończonych przez knockout. Jutro to starcie trzeba będzie oglądać bardzo uważnie. To jest jeden z tych pojedynków pod tytułem Nie mrugać, bo nie wiesz, kiedy się skończy. 101 kg to waga Piotra Łącza. Spora różnica na wadze. Zobaczymy, jak jutro będzie między linami. Panowie, pozycja bokserska. I czas na face to face. Nie tylko spora różnica na wadze w kilogramach, ale też widzimy sporą różnicę we wzroście obu pięściarzy. Znacznie wyższy Siergiej Werwejko, większy zasięg. Dziękujemy bardzo, panowie. My zbliżamy się.